Kochani, witam Was bardzo serdecznie w moim porannym czytaniu. Na dziś wylosowałam dla Was kartę zmiany. Karta zmiany jest kartą ruchu i przemieszczania się oraz działania, aktywności w talii Kippera. Jest kartą neutralną, jest kartą oczywiście zmian, jak sama nazwa wskazuje. Dziś możecie być skonfrontowani ze zmianami i to zarówno we własnym środowisku, w otaczającym Was środowisku, jak i te zmiany mogą również nastąpić wewnątrz Was. Także, kochani, dzisiaj zaczynamy coś nowego. Dzisiejszy dzień będzie zmienny. Dzisiaj możecie znaleźć się w nowym środowisku. Dzisiaj możecie um, się przeprowadzić, możecie zmienić miejsce zamieszkania. Może w pracy zajdą jakieś nowe okoliczności, z którymi będziecie skonfrontowani lub wewnątrz Was mogą zajść zmiany, może zmienicie nastawienie do kogoś lub do jakiejś sprawy. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego dnia.